No, come on. Come on. Nie wstydź się. No jejku. Nie bądź taki nieśmiały. Hej kochani, dzisiaj będzie A S M R z gościem specjalnym, tylko jest taki problem, że nasz malutki gość specjalny jakoś niespecjalnie ma ochotę, żeby się pojawić przed kamerą, co mnie bardzo, bardzo denerwuje, bo ustaliliśmy, że wystąpimy razem. Powiedziałeś, że się zgadzasz, a teraz nagle odwalasz manianę. Najgorzej. No nie wytrzymam z tymi chłopami. Chodź tu. No. No pokazał rękę. Pokaż się cały. No pokazałeś już rękę, to teraz musisz pokazać się cały, no. Publika umiera z niecierpliwości. No chcą cię zobaczyć. Galaxy Lucy, Little Secret, Leo Love Ballad i cała reszta trzydziestu tysięcy subskrybentów. Chcecie zobaczyć, więc pokaż się cały. No chodź, no kurde. I leży jak trup. Chodź tu. Jezus. Trzeba siłą, trzeba siłą, bo jak... Bo inaczej się nie da po prostu czasem. Czasem trzeba siłą po prostu. Patrzcie to. Chodź tutaj, mój przyjacielu. Mój ty przyjacielu, byłeś mi jak brat. To jest Zenek. Poznaliśmy się w Mysłowicach, jak zresztą widać. Mysłowice. M. M. I. S. U. O. W. I. C. E. Mysłowice. E, poznaliśmy się na koncercie. Ja już nawet nie pamiętam, czyj to był koncert, ale, ale to, to był koncert. No i pamiętam, że robiliśmy pogo, skakaliśmy wszyscy w górę i myśmy się nagle zderzyli głowami. <laughs> I dlatego mam tak na bani. Zenek zresztą też. Zenek ma twardy łeb. Szczególnie tutaj mu coś tu odstaje twardego. Chyba mu się właśnie przemieścił jakiś płat e, skroniowy od tego uderzenia. I no i tak się poznaliśmy. Pamiętam, że nas tak odbiło, że wylądowaliśmy na dwóch przeciwległych skrajach placu koncertowego i no... Dlatego teraz Zenek jest niepełnosprawny. Ja tylko umysłowo, Zenek też fizycznie. Jak widać po nim, ma takie nogi jak z waty. Ciężko mu ustać.
No ale tak to było, poznaliśmy się na koncercie i się kochamy. W sumie nie wiem, kim jesteśmy dla siebie. Przyjaciółmi? Kompanami podróży zwanej życiem? Mm, kochankami? Parą? Friends with benefits? Friends with no benefits? Bo nie wiem, czy takie benefity mam, kurwa, z relacji z tobą, bo ty ciągle narzekasz i mówisz, że wystąpisz ze mną, po czym masz problem i nie występujesz i mam gdzieś już to twoje humorki. Mm. Mm. No i proszę. Obraził się, leży teraz taki. Nie, ja, ja nienawidzę, jak on robi tę minę. Musi pokazać, jaki jest fochnięty, dąsony. Chodź tu, kurwa. Chodź tu. Kochamy się bardzo. Mm. Więc teraz nauczymy Zenka robić A S M R, bo on nie wiem, czy potrafi. Weź sobie to piórko do ręki, kurwa. Przepraszam, że, przepraszam, że tak przeklinam, ale Zenek mnie już po prostu drażni okropnie. Weź to piórko. Twarz do kamery. I relaksuj, relaksuj moich widzów. Relaksuj wszystkich. Relaksuj Galaxy Lucy, relaksuj Artura, Leo i każdego mojego wiernego fana, bo oni tego potrzebują. Mm. Jeśli chcecie, żeby Zenek założył własny kanał, to dajcie znać, bo jest chętny. Jesteś chętny? Jesteś chętny? Jesteś chętny? Jesteś chętny, czy nie jesteś chętny? Mam nadzieję, że jesteś chętny. Bo jak nie jesteś chętny, to, to nie ma znaczenia. Lud się domaga. Lud się domaga ciebie. Więc wystąp na swoim kanale. Będziesz mieć miliony subskrybentów. No, ja nigdy nie będę sławny, robiąc A S M R. Ja jestem beznadziejny, spójrzcie na mnie, wyglądam jak frajer. A Zenek? Zenek, Zenek ma to coś. Zenek ma charyzmę, jest giętki, elastyczny, flexible. Uuu. On ma to coś. A ja tego czegoś nie mam. Więc taka jest różnica. Dobra. Koniec, koniec z tym piórkiem. Teraz weź coś innego, Zenek. Weź se ten, nożyczki. Wielu moich fanów lubi dźwięki nożyczek, więc pokaż jak... Pokaż jak to robisz. Mm, pięknie, pięknie, Zenek. Ej, Zenek, ty chyba już kiedyś robiłeś A S M R, bo ciężko mi uwierzyć, że masz e, taką wprawę. Przyznaj się, przyznaj się, że ty kiedyś już miałeś coś do czynienia z A S M R, co? Przyznaj, bo ciężko mi uwierzyć, że to jest twój pierwszy raz. Ciężko mi w to uwierzyć, ciężko mi w to uwierzyć. Nie wierzę w to. Mm. Dobrze, Zenek, co byś chciał jeszcze zrobić? Dobry pomysł. Dźwięki klawiatury, to jest to. Mamy tutaj laptopa.
A może zrobisz moim widzom e, jakąś ankietę? M- moi subskrybenci uwielbiają filmy z ankietami. Jakoś to jest takie relaksujące, kiedy ktoś zadaje ci pytania, stuka w klawiaturę. Jakby ta atencja, nie? Jest fajna. Wiesz, o co chodzi. No, dobra. Dobrze, Zenek, siadaj. I może jakaś ankieta. Co? Dobrze. Pierwsze pytanie. Eee. Dobrze, Zenek, teraz ty mówisz. Poczekaj. Mm.
Czy jestem przystojny?
Okej. Mhm.
Pytanie numer dwa. Kto jest fajniejszy, ja czy Polaczek?
Och, kurde, takie pytanie musiałeś zadać. Ale okej, notujemy odpowiedzi, notujemy odpowiedzi. Mhm.
Trzecie pytanie. Czy byliście kiedyś w Mysłowicach?
No, ja byłem. <laughs> Tam, tam się poznaliśmy. Aha, aha.
Czwarte pytanie. Czy kiedykolwiek ktoś mnie pokocha?
Och, Zenek, ja cię kocham. Oni też cię kochają. Zenek, nie możesz tak brać ludzi na litość. Jezu, Zenek. Nie możesz tak. Tylko pokazujesz, że jesteś zdesperowany i nie masz pewności siebie, a to tylko odpycha ludzi.
Ale ja się boję, że nikt mnie nie pokocha.
Och, Zenek, spierdalaj. Zenek. Nikt nie lubi. Nikt nie lubi pick me. Boys. Jesteś taki pick me, Zenek. I hate it. Nie lubię tego. Przepraszam. Strasznie mnie to zdenerwowało. No bo... Ej, teraz mam wyrzuty sumienia, że tak zrobiłem. Poczekajcie chwilę. Wróćmy po Zenka, wróćmy po niego. Zenek, przepraszam. No sorry, powiedziałem ci, że sorry. Jezu, focha się. Jak ja tego nie lubię. Dobra, teraz będziesz po mojej prawicy. Zenek, się tylko droczę ze z tobą. Jak starszy brat. Się z tobą droczę, jak starszy brat. Masz rodzeństwo, Zenek? Nie masz? No to teraz masz. I'm your big brother. O kurde. O Boże. Coś mu z głowy wyszło. Coś mu wyszło z głowy. Coś, co z głowy wyjść nie powinno. O Boże, Boże, Boże. Jezu, nie chciałem cię zranić, Zenek.
Boże, Boże, Zenek, sorka. W każdej relacji bywają burzliwe momenty. Mam nadzieję, że to zrozumiecie. Ale ja i Zenek się bardzo lubimy. Uwielbiamy się. Okej, kochani. Eee, przepraszam was za wszystkie przekleństwa i za wszystkie jakby niedogodności. No, Zenek się dopiero uczy robić A S M R, więc to trochę jego wina, trochę moja. Mogłem go bardziej podszkolić, więc no jest to nasza wina, na pewno nie wasza. Nie obwiniajcie się o to. E, zatem mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i zostawicie łapki w górę i komentarze i, i w ogóle, że będziecie mnie wspierać, bo mam tylko jedną wspierającą, a to za mało, bo potrzebuję tysiąca przynajmniej. Żartuję. Żartuję. Każdy wspierający jest na wagę złota. Na wagę złota. E, pa, ja i Zenek się żegnamy. Pa, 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 pa.